Witam Was, Grzegorz Idzikowski z tej strony. Dzisiaj kolejne wideo i tak jak Wam wcześniej wspominałem, życie znowu napisało taki scenariusz, że dało mi inspirację tutaj do tematu nagrania. I no, chciałbym Wam o tym dzisiaj też powiedzieć, no bo czym się różnią ludzie, którzy odnoszą sukces od tych, którzy tego sukcesu nie odnoszą. No przede wszystkim nastawieniem na działanie, bo ja też w tej chwili walczę tutaj ze swoimi znajomymi, którzy niby chcą robić biznes, niby chcą odnieść sukces, ale w rzeczywistości no, nie robią nic w tym kierunku. No i już czekam na nich trzeci miesiąc, <laughs> może nie trzeci, no drugi miesiąc i praktycznie nic się nie dzieje, więc no, na tym polega różnica. Człowiek, który odnosi sukces, który ma sukcesy w biznesie, no, działa błyskawicznie, praktycznie od razu. I tak też mówię, no, nastawienie na działanie to jest podstawowa różnica, jaka dzieli jednych ludzi od drugich. Też, no bo ludzie sukcesu, mówię, no cały czas coś robią, cały czas się rozwijają. Praktycznie jeśli mają jakiś nowy pomysł, od razu go wdrażają w życie. A ci, którzy tego sukcesu nie odnoszą, no niby mają dobre chęci, ale w rzeczywistości na tych chęciach się kończy. No, nie ma żadnego działania i też no, sprawdza się powiedzenie, że dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane, bo tylko i wyłącznie no, na tych chęciach się w tym momencie kończy. I tak też jest tutaj no, w tym przypadku, o którym ja mówię. Czekam na tych znajomych już dłuższy czas. Oni chcą coś robić, ale na tą chwilę mają tylko <laughs> chęci, więc dlatego no, warto się pochylić nad tą kwestią, no bo takich ludzi jest dużo. Niby mają chęci, chcą odnieść sukces, chcą coś zmienić w swoim życiu, ale to się kończy tylko i wyłącznie właśnie na chęciach, nie przekłada to się na działanie i w rzeczywistości no, nic się nie zmienia ich w życiu. Dlatego przemyślcie to, skomentujcie na dole, co o tym sądzicie. No i warto się nastawić tylko i wyłącznie na działanie, bo ja ze swojego doświadczenia już też się przekonałem, że jeśli mam jakiś nowy pomysł, od razu wdrożę go w życie, no to okazuje się, że ten pomysł jest trafiony w dziesiątkę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć.